Witajcie, ja jestem Parim i witam was w kolejnym odcinku z serii Historie Piłkarzy. Dziś opowiem wam historię Kaki. Na starcie proszę was o lajka i suba, link do Discorda jest w opisie i lecimy z odcinkiem. Myślnik Ricardo Izecson dos Santos Leite, znany na całym świecie jako Kaka, urodził się dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Brazylii, w rodzinie klasy średniej. Jego ojciec Bosco był inżynierem, a matka Simone nauczycielką. Już jako dziecko wyróżniał się wyjątkową techniką i elegancją w grze w piłkę. W wieku ośmiu lat przeprowadził się z rodziną do São Paulo, gdzie rozpoczął treningi w lokalnych drużynach młodzieżowych. W wieku osiemnastu lat, kiedy był już uznawany za ogromny talent, spotkała go dramatyczna chwila. Na basenie niefortunnie uderzył głową i uszkodził kręgosłup. Lekarze ostrzegali, że mógł już nigdy nie chodzić, ale Kaka całkowicie wrócił do zdrowia, co sam uznał za cud i przełom duchowy. Od tamtego czasu jeszcze mocniej podkreślał swoje przywiązanie do wiary chrześcijańskiej, co później stało się jego znakiem rozpoznawczym. Koszulki z napisem I Belong to Jesus czy gest wskazywania palcem ku niebu po zdobytych golach. Jako młody piłkarz w São Paulo F C wyróżniał się wizją gry i strzałem z dystansu. W dwa tysiące pierwszym roku zadebiutował w dorosłej drużynie i szybko zdobył status gwiazdy brazylijskiej ligi. Już w dwa tysiące drugim roku znalazł się w kadrze Brazylii na Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii. Choć rozegrał tam tylko kilka minut, został mistrzem świata mając zaledwie dwadzieścia lat. Jego błyskotliwy styl zwrócił uwagę europejskich gigantów i w dwa tysiące trzecim roku trafił do A C Milan. Z miejsca stał się jedną z największych gwiazd Serie A. Zachwycał kibiców płynnym dryblingiem, niesamowitą elegancją i skutecznością. W pierwszym sezonie zdobył Mistrzostwo Włoch, a w kolejnych latach stał się liderem drużyny. Największe chwile przeżył w dwa tysiące siódmym roku, gdy poprowadził Milan do triumfu w Lidze Mistrzów. Został królem strzelców tych rozgrywek i najlepszym piłkarzem Europy. W grudniu otrzymał złotą piłkę. Był to ostatni zawodnik przed erą Lionela Messiego i Cristiano Ronaldo, który sięgnął po tę nagrodę. W barwach reprezentacji Brazylii miał okresy wzlotów i upadków. Na Mistrzostwach Świata w Niemczech w dwa tysiące szóstym roku strzelił pięknego gola przeciwko Chorwacji i należał do najlepszych w drużynie, ale zespół odpadł w ćwierćfinale. Trzy lata później zdobył z Brazylią Puchar Konfederacji dwa tysiące dziewiąty, gdzie został uznany za najlepszego zawodnika turnieju.
W dwa tysiące dziesiątym roku pojechał na mundial do R P A jako lider kadry, ale drużyna ponownie nie spełniła oczekiwań, odpadając w ćwierćfinale. W dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł do Realu Madryt, co miało być kolejnym wielkim krokiem w jego karierze. Transfer za sześćdziesiąt siedem milionów euro uczynił go jednym z najdroższych piłkarzy świata. Niestety, w Hiszpanii nie zdołał w pełni rozwinąć skrzydeł, przez większość okresu gry w Realu zmagał się z kontuzjami kolana i mięśni. Mimo to zdobył Mistrzostwo Hiszpanii w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście i kilka innych krajowych trofeów, a kibice wspominają go jako piłkarza wielkiej klasy, choć niespełnionego w Madrycie. W dwa tysiące trzynastym roku powrócił do Milanu, gdzie próbował odbudować dawną formę. Choć już nie dominował tak jak wcześniej, wciąż potrafił czarować techniką i doświadczeniem. Później przeniósł się do U S A, gdzie w dwa tysiące czternastym roku został twarzą nowo powstałego klubu Orlando City. W Major League Soccer szybko stał się gwiazdą, zarówno sportową, jak i medialną. Grał tam kilka sezonów, kończąc karierę w dwa tysiące siedemnastym roku. Po zakończeniu kariery pozostał blisko piłki, angażując się w działalność ambasadorską FIFA i UEFA, a także liczne projekty charytatywne. Kaka jest jednym z nielicznych piłkarzy, którzy zawsze podkreślali wiarę i wartości rodzinne ponad sławę i pieniądze. Prywatnie w dwa tysiące piątym roku poślubił Carol Celico, z którą miał dwoje dzieci, syna Lucę i córkę Isabelę. Ich małżeństwo zakończyło się rozwodem w dwa tysiące piętnastym roku. Kaka na boisku zapisał się w historii jako symbol elegancji, szybki, techniczny, potrafiący jednym zagraniem odmienić losy meczu. Był uosobieniem brazylijskiej radości gry, ale i europejskiej dyscypliny taktycznej. Wielu ekspertów uważa, że gdyby nie kontuzje, mógłby jeszcze dłużej utrzymywać się na absolutnym szczycie. Mimo to pozostaje jednym z najlepszych piłkarzy swojego pokolenia i jednym z ostatnich romantyków futbolu, którzy potrafili zdobywać serca kibiców nie tylko skutecznością, ale też stylem i osobowością.